Pełnia. Łączy ziarna, które są owocem dobroci Twej. Podtrzymuje życie, usuwa głodu cień. Bez niego, Panie, nie mogę dalej iść. Chleba powszedniego daj mi dziś. Miłość Twa sprawia, że on niczym manna pojawia się. Dając siły, pomaga przeżyć kolejny dzień. Ty nie pozwalasz, by ktokolwiek głodny był. Chleba powszedniego daj nam dziś. Karmisz me ciało, lecz duszę także odżywiać chcesz. Ona potrzebuje Ciebie, aby nie zagubić się, by pociski złego nie mogły naruszyć jej, byś w niej mieszkając chronił na wieczność mnie. Chleba z nieba daj mi dziś, pragnę go przyjąć, aby z Tobą żyć. Dziękuję Ci, Panie, że przychodzisz do mnie ukryty w hostii tej. Choć jestem niegodna, Ty napełniasz mnie. Znalazłam bezcenną perłę, która zadatkiem życia w chwale z Tobą jest, która swym blaskiem wciąż zachwyca mnie. Chleba, w którym prawdziwe szczęście tkwi, daj mi, Panie, dziś i karm mnie nim po wszystkie dni. Spraw, by inni także mogli poznać Cię, by skosztowali, jak wielka słodycz w Tobie jest. Nie pozwól, aby serca w ciemności przez życie szły. Uczyń z nich mieszkanie dla światła, którym jesteś Ty. Chlebie żywy, nasyć sobą wszystkich nas. W Tobie jest pełnia, obfitości smak.